No. Nie wiem, może spierdalam, a może nie. Zobaczmy, co Jasiu tu z autem odjebał. A 30 minut nie będę tego oglądał, bo idę spać zaraz.
Szybko na sam początek, na Semi 7 jest tydzień miłości, czyli minus 15% kompletnie na wszystko, więc jeżeli chcesz, to wbij i sobie coś zamów. A reszta promocji ode mnie jest oczywiście w opisie, czyli M-Tuning, oferta na ubezpieczenia Mubi, czyli jeżeli ktoś jest zainteresowany, wbija w opis i sobie szuka, a my w tym momencie lecimy już z odcinkiem.
To trochę cringe przez ciebie.
Cześć, siemanko w kolejnym odcinku, a dzisiaj będziemy zdejmować tylny wózek i wzmacniać, żeby czasem nie wyrwało, bo już na serii potrafi wyrwać te wózki. Zamówiłem części, które tutaj teraz widzicie. Po prostu trzeba wspawać i daje to wzmocnienie, że na bank nie wyrwie. Jak wiecie, ma być tu turbo, więc trochę mocy będzie więcej, więc trzeba to zrobić od razu. Wjeżdżamy samochodem na garaż i podnosimy do góry i rozbieramy. Nie wiem, czy mi się koła rozejdą, czy mi się koła nie rozejdą, czy będę mógł nim wyjechać, czy nie będę mógł nim wyjechać. Też nie mam tulej wszystkich, też ten wózek będzie trzeba pomalować co nieco, bo jest cały pordzewiały, a jak już będzie zdjęty, to wiecie, więc trochę pewnie to zajmie. Miłego oglądania.
O, zobaczmy, co tu mi odpierdolą z tym samochodem. Tak szczerze, ja wam powiem tak, ja się mega jarałem, że będę miał, kurwa, fajny samochód, że sobie, kurwa, gdzieś boka pierdolnę. Był też taki pomysł, żeby w jakichś takich półamatorskich, bo wiadomo, no kurwa, nie ten poziom, nie? Jakichś takich zawodach wystartować, gdzie właśnie ludzie też, wiesz, gdzie tam nie jadą, kurwa, na 2JZ, kurwa, 2 miliony koni, tylko tak o, żeby, kurwa, coś sobie popróbować, trochę się pobawić. Ale tak im dłużej na to patrzę, tym bardziej wiem, że no ja nie mam teraz jakoś, kurwa, wybitnie dużo pieniędzy na przepałkę. I wiem, że to było niepotrzebne, nie? Nie, to nawet nie jest, że mi się znudziło, nie? Na dzień dzisiejszy to ja bym się bał ten samochód, kurwa, poprowadzić, nie? Ja bym się bał nim pojechać po autostradzie 120. To nie jest tak, że jakoś, kurwa, wiesz, bo jakby... No zajawa jest jaka jest, nie? <laughs>
Dobra, na początek trzeba wykręcić, odpiąć akumulator. Ja go całego wyjmę, dlatego że on jest padnięty ogólnie. Jak do spawania to wyjmiemy to. Widzę, że tu nasi byli. Drewienkiem se podparli akumulator. Mamy akumulator, którego on jest roku?
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
Jak w środku tu wygląda to? O, stoi woda jak wszędzie, u każdego, w każdej bymce. Od czego to stoi? A, już wiem. Już wiem, od czego to jest. Patrzcie się. Słuchajcie. O. Zobaczcie. Jest tutaj. O, ten wężyk. I on nie jest włożony, tu jest wypust. Widzicie? Widać o tu. Jest takie coś. Nie wiem, czy to było z tym jakoś tu. Ale ogólnie tu powinno być to. On się wlewa tu zamiast tu. Więc to jest do zrobienia. Tu ktoś blachę przyspawał. No nic, nieźle. Dostawiamy to. Odpowiem na parę waszych pytań od razu, jak tutaj jest. Po pierwsze, to nie jest seria, że jestem profesjonalistą i to robię, tylko to ma być seria, że właśnie nic nie potrafię i zrobię ten samochód.
Aha!
To pierwsza rzecz.
No.
A druga rzecz jest taka, że wał rozpiąłem tylko dlatego, że będzie składany z dwóch wałów, bo tu jest automatyczna skrzynia była, a potrzebuję manualnej. Inaczej by się nie dało tego dopasować, chyba, nie wiem. Mam plan następujący, nie wiem czy dobry, bo jak zwykle nie obejrzałem niczego na YouTubie. Odkręcę te cztery śruby, które tutaj są od wózka, plus odkręcę ten regulator, to i odkręcę to i powinien sam wózek wyjść, a wszystko inne powinno zostać tutaj na samochodzie.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług z byłego ochroniarza 50 Centa, grzechotnika.
Mam nadzieję, że mi to wyjdzie i żadna sprężyna w ryj nie strzeli. Te dwie są poluzowane, ja ich w ogóle
Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, że zawsze jest podpięty.
No.
nie przykręciłem, te z przodu.
Dziękuję za słupka, Jimmy.
Ostatnio jak coś robiłem, a ostatnio jak go składaliśmy samochód. O, uważaj Kuba, lepiej łeb. Już dostał przypadkowo. Teraz pneumat, udar, czy co to tam było, też się spinaliście. Zwał jak zwał, służy do odkręcania. Jak chcecie, to się tam kłóćcie mi to. Dobra, a może podeprzemy ten wózek, żeby nam na ryj nie spadł. Nie? Jak sądzisz? Czekaj. Spiera się, spiera się. Odparliśmy sobie, odkręcimy to. Te długie śruby, pamiętajcie, to są od wózka.
<laughs>
Uważaj, Kuba.
Mogę pójść tak.
Oj kurwa.
Dobra. Ciasno tu wszędzie. Zamówiłem części z Fimika, to znaczy intercooler i tak dalej. I chłopaki jeszcze tutaj wysłali gadżety. Się dosłali, bo napisali do mnie: ej, a nie chciałbyś paru rzeczy od nas? Ja mówię, za darmo to wezmę. Ramka, koszuleczki, bryloczki są tutaj. Takie ładne. Oczywiście kubeczek picia kawy, herbaty. Elegancko. Ładnie to wygląda. I mamy jeszcze baner, który zawiśnie na tamtej części. Tak jak mówię, jeżeli ktoś chce, żeby tutaj zawisnąć, to może oczywiście pisać na maila na dole. Siódemki, kiedy wyślecie w końcu ten baner. Jak na każdym garażu musi być porządny kalendarz.
To trochę cringe.
Jest tu taki właśnie porządny kalendarz. Bardzo ładnie wyglądają te łączniki, rureczki, więc bardzo ładnie. Jeszcze jedna rzecz, bo bardzo mnie to dziwi. Czemu Elka? Skąd wiedzieli, że Elka? Ja nic nie mówiłem, jak coś. Foliopak tutaj zrobiony. Kiedyś przeprowadzaliśmy testy koszulek. No tak wygląda. Jest tu nadruk jakiś. Nie wiem, czy to jest nalepka, czy sitodruk. Nie mam pojęcia, ale testy zrobimy. Na metce nie wiadomo co jest. Tu jest ładna ten M-Tuning, Tuning Design, filmik wszędzie oznaczone. Z czego to jest?
Aha, promuj dalej inne ciuchy.
100% bawełna. Ciekawe. 100% bawełna, a ten nadruk nie wiem jak się będzie sprawował, przetestujemy w boju.
Bo ty wyjmujesz śrubę, ale górną, jak będziesz wyjmował, może być
Jak miałem ciężki okres, pomagałaś.
Nie skoczyła, bo jak spodnie.
No. Ja to bym kurnia jak zdejmował, żeby tę łapę wyjąć, to by się to już poluzowało trochę na dół. Wtedy ta sprężyna by się zluzowała. Tylko tak.
Dziękuję.
No tu dobra, tu w całości. Nie może.
Co, to wyjąć?
Rozbierz to najpierw jedną stronę.
No teraz to już rozkręciłem.
No dobra, no to i tak tam będzie tego, ale wiesz. A najlepiej to jeszcze trzeba było koło zdjąć, wtedy byś se tu podeparł w razie czego. Ale tylko jak to się poluzuje jedno drugie, to...
Nie wiem, kto dokręcił całe to koło, ale jest tak dojebane. Kurwa. Tutaj poszło.
Strzeliło coś. No kurwa, piastę <laughs> do wymiany. Poszło. O, tutaj poszło. No, zdejmuj.
Albo po prostu podjedź sobie do PKO.
Weź się na zewnątrz gdzieś.
Koło dużo ma tych, wiesz.
O, osiuj. Narzekasz, Kamil. O, widzisz? Jest sprężynka. Ładna. Jedna. Samo wyskoczyło. To są od ręcznego.
No, no.
No, od ręcznego. Uwaga, bo nie wiem, co tu będzie. Bo tutaj...
No, sama wejdzie, u góry się trzyma.
No to są, wiesz, one nie dobijają. Te przednie chyba są inne, tak mi się wydaje.
No, MacPhersony, nie? A nie łapią się.
Nie ma, bo się zaraz ujebiesz cały tutaj to wszystko.
Bo to trzeba trochę ulżyć to kurwa, bo ono się klinuje, mi się wydaje.
Nie, po prostu, wiesz co, chyba z jednej i z drugiej strony jest zjebany gwint. Właśnie to nie powinno spaść na ryj. Widzisz? Powinna teraz się wykręcić. No. Teoretycznie.
No już chyba idzie. Widzisz?
No to czekaj. Dobra, puść.
Dobra.
Nie poleci to, bo jeszcze tu się trzyma, nie?
No, no, no.
Więc...
Nie trzyma ci jeszcze?
Jaki mechanizm?
No ten kurwa. Wiesz, ty musisz blachowkręty bym odkręcił z tej ramy, z tego wózka.
Okej, dobra. Jeszcze tu jest.
Bo tak.
I jeszcze trzyma ten przewód.
No, no, to sobie.
Nie ten przewód. Ten też przechodzi?
Ale przewód. Ta, to weź sobie może ten przewód jakoś wypnij.
Najlepiej to ja bym chciał, żeby to zostało, wiesz, o co chodzi.
No.
To żeby zostało, a tego przewoda to ja zaraz ujebię. Robię po swojemu. Tutaj pyk.
No.
I tyle. A, bo to się trzyma tu, odkręcasz wtedy.
No, no.
I tu, i wychodzi ci w dół tak jakby to. I teraz tak, tu nam wyjdzie, czyli tam zostanie już na tym. Czyli tu muszę odkręcić tylko.
No. To trzeba te imbusowe mi się wydaje. Tu masz. Może klapę ci ściągnął, to cały po prostu mechanizm.
Ta, ale to nie. Bo to mi zejdzie wtedy cały zacisk. A ja nie chcę tu zacisku. Chcę go wyjąć. Nie, to będzie 4.
On skrzynię wyciągnął, czy co?
Z drugiej strony powinno być. Dobra. Żeby to przeciąć.
Co ty kurwa tniesz?
Stalowa lina.
Kurwa, ja tak żałuję kurwa, że ja nie wiem nawet kurwa jak samochód jest zbudowany. Wiem mniej więcej jak silnik działa, wiem co to są tłoki i tak dalej. Wiem co to są panewki.
Wiem trochę, jak działa silnik, kurwa. Jak działa napęd. Kurwa, jak działa układ kierowniczy i to tyle, nie?
Jak miałem ciężki okres, pomagałaś w niedoli.
Teraz to już widzę. Szkoda, że może łatwiej to będzie. No nie, ja tego nie odkręcę. Tak czy tak, jeżeli tu chcę, to też tego nie odkręcę.
Nie piszę z Wardęgą. Wardęga do mnie nie pisze już. Pisał do mnie, jak chciał walkę. Teraz chyba nie chce walki, to nie pisze. Nie wiem.
A tutaj to nie wiem, jak ona przechodzi nawet. Wiesz, o co chodzi? No.
Tu masz śrubę, odkręcisz ją i kurwa powinieneś przez tego wyjebać to
Oni serio skrzynię wyciągną zaraz?
No i wyciągnę to wszystko.
Kurwa, on mi obiecał, że tą skrzynię, kurwa, zrobią kurwa, gdzieś w Poznaniu.
Tutaj uciął.
Nie no.
To jest gumy, to tam nic mu nie będzie.
Dobra, przetniemy to lepiej będzie, szybciej i bezpieczniej. To nie wiem, jeżeli tu przetnę, to nie
Wiecie, bo mnie... No.
wiem, czy mi wyjdzie i tak.
No, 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 no.
Wyjdzie. Tam jest uszczelka, masz tę uszczelkę taką gumową trochę.
Dobrze, akurat tu jest zbiorniki
A jak się bo...
Jak ci rączka przeszkadza, to możesz odkręcić rączkę.
są, inne.
No.
Nie, przeszkadza.
Żebyś nie zajebał w bak, bo jak zajebiesz w bak, to...
Nie przejdzie, no mówiłem, że nie przejdzie. Dobra. Tu dotąd ci przejdzie, to prawda. Tu trzeba też ujebać, mówiłem.
Tu też trzeba ujebać. Dobrze, ja jeszcze miałem takie delikatne, kurwa, zawahania, czy może jak on poskłada ten samochód, to czy tak 50 na godzinę mógłbym zaryzykować. Ale jak on przedtem przeciął przewody hamulcowe, jak ja mam zaufać, kurwa, że on je na nowo potem podepnie dobrze? Dobrze chłopaki robią, jest dobrze, w chuj.
O, szlak!
To nie ten?
Wahacz przejebałem.
A to delikatnie tylko. Się nic nie stało przecież.
To się zamaluje. Ja to jest potrzebne to.
Nie, to trochę potrzebne. To i tak tutaj, to ci nic może się zapowietrzyć, wiesz czemu?
To może...
Bo tu i tak będzie trzeba do hydro zrobić. Trójnik, rozumiesz? To i tak będzie trzeba spuścić cały płyn.
A jak nie, to możesz upierdolić.
Widzowie, łączcie kropki, kurwa, bo to ja raczej nie przeżyję, nie?
Śrubę wstawić, wcisnąć po prostu silniczek.
Bardzo bym was prosił, żebyście łączyli kropki.
Śruba, no.
No, to typowo ujeb tak do reszty by ujebał.
No. No tak, to nie jest tak, że Wardęga mi Jasia podstawił.
To.
No to obetnij to.
I weź śrubę sobie jakąś wstaw.
Dobra, nie siemano.
O jest. Jak się sztuknie,
Tam widzę, że tam kurwa każdy z jego rodziny to mechanik, nie? Nie wiem tylko, kto ma największe predyspozycje, a kto nie.
to i będzie dobrze.
No. Who's the impostor, nie? <laughs>
Mi się coś wydaje.
Serio?
To skurwysyństwo.
Mówię.
A czy to musisz ten sam numer wejść?
Wyjmujemy.
Spróbuj. No jednak teraz ci ta śruba lepiej pasuje, tak?
Ósemka to jest. Trzymasz?
O, no, wydaje.
Ej chuj. O, strzelił, bo nie widzę. O.
Nie urwałeś?
Ujebało się. Ja pierdolę. Nie ma takiej.
Ale to trzeba było dziesiątkę wziąć pod 3/4 albo pod 1/2. Takie też są. I wtedy by ci poszło.
Czekaj.
To nie tu było. Tego. Tu masz takie.
Co?
Patrz. Przecież miałeś dziesiątkę na 1/2, widzisz? I to by ci poszło.
No.
Poszło? Chyba poszło teraz.
No tak, poszło, no.
Wreszcie, kurwa.
To było tak od razu.
Trzymasz?
No.
Możesz sobie wziąć na tym od razu. Wcześniej. Zeprzyj to.
A.
Całe są. Dobra, i teraz w drugą.
Puściło?
Coś tam poszło. Dobra.
Dobra, już teraz jak poszło, to już można typowo sobie ściągnąć i ręcznie kręcić.
No, zdejmij. No kręć, kręć.
No, no. No można było wtedy zaoszczędzić tego węża jednego, nie?
Trzymaj, Kuba.
Poluzowany z tej strony?
Tak, z każdej.
No to no.
Dobra.
Dobra, teraz tak.
O!
Ale trzeba tu poluzować tą brechę, poczekaj, trzymaj to.
No.
Żebym nie wpierdol. Ale to w sumie bym to zdjął już.
Powoli, powoli, nie zaraz. No to trochę te przewody trzymaj, nie przeszkadzają.
Dobra, mi puściło.
Trzymaj tam, trzymaj tam.
Leci.
Trzymaj, trzymaj koło. O, tu jest przewód jeszcze jakiś.
Czekaj, przewody, kurnia. Porwałeś ta.
Dobra, to.
A bo tego nie odkręciliś, ta jest z jednej strony
Co to kurwa jest?
Dobra.
odkręcone, z drugiej nie.
Weź tam
Czekaj, czekaj.
Co tu kurwa wyjebaliście mi z tego auta?
Kurwa, trochę mam większą wagę, bo to na mnie leci. Dobra, wyszło 1, 6.
Kurwa, jak ja na to patrzę, jakby... Jakie są statystyczne szanse, że kurwa on, ten samochód, wszystkie te części, których ja nawet nie wiedziałem, że są w aucie, będą sprawne? Żadne? <laughs> O kurwa.
Już. Już nic nie trzyma.
A, bo to mi się urwał.
Tak, tylko weź tamten. Ja nie wezmę, bo mi się już rozpięło całe. Na ziemię. Się rozeszło całe. Rozkręcić. Już. Tu jest chyba jeszcze śruba, tylko tu rozkręcić i wyjdzie.
Całe.
I sam wózek będzie. My tego byśmy nie wyjęli, stary. To się tak... Tu jest w tulei, ale ta tuleja jest tak zapieczona, że to szok. On jest w takim stanie, jak widać. Te gumy to nie wiem jakie są. Te gumy to trzeba wymienić. Ale te wyglądają jak... Nie, chociaż ta jest rozwalona. Te też są do wymiany. Trzeba go obczyścić. Zrobić. I tutaj tak. Też trzeba wszystko porozbierać w sumie. To trzeba wyjąć. Zobaczcie, jaka tu jest guma. Rozdupcona też. Trzeba będzie zrobić. I stara. No to czy to się nie odkręca, czy to się na to spawa.
To co to kurwa jest?
Jak przeskoczysz, to zęby wybijesz, patrzysz do przodu.
Nie wiem.
O, poszła.
Widzisz, to się trzeba to oczyścić.
Jasiu, co ty mi kurwa wykręcasz w tym aucie?
Poszło. Ładnie. Wyjmijmy to. Tą rurkę.
Kurwa, on tego nie skręci na nowo, no.
To trochę cringe przez ciebie sexy.
Czemu to wszystko idzie nie tak, jak powinno iść? Jeszcze. Jeszcze. Uwaga, Kuba, może paliwo wylecieć. Dobra. Tu mamy. Dobra, stój, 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 bo tu coś jest. Pompka paliwa i czujnik. Pewnie. Tego. A śmierdzi, co? Ten się pierdol z tym. Się to porozpinać. Ech. I tak, każda kostka inaczej. Ta idzie tak, ta idzie tak. Tu i tu można to rozkręcić, żeby zostały tylko na tych. Tu jest na takich obejmach małych. Zaraz to zdejmę. A tutaj trzeba wziąć śrubokręt i to. Na ten moment są zdjęte tutaj wszystkie rzeczy. <clears throat> Tu trzeba chyba to wszystko też porozbierać. No tutaj też wiadomo. Tylko nie wiem, jak to odkręcić. Jak to się odkręca, bo tu dziwna taka śruba. Zbiornik jest wyjęty, wszystko jest wyjęte. Samochód się prezentuje tak. Będzie trzeba to wszystko obczyścić, żeby wspawać. Tam też. Tu jeszcze będzie trzeba te pierdółki pozdejmować.
A co ty mi tu kurwa będziesz spawał?
No jak widać, nie ma jakoś rudy. Nie jest źle tutaj. Tam gdzie niegdzie takie delikatne te, a tu nic nie ma, kompletnie jest zdrowy. Co więcej, wózek wygląda
Nie no kurwa stary, jak on by tam LPG miał kurwa zamontować, to ja bym go kurwa za terroryzm kurwa zgłosił. Że zbudował kurwa bombę, która wypierdoli w centrum Poznania, nie? Czy tam Wrocławia, czy gdzie on tam będzie jeździł.
tak. Się go wyczyści, psiknie i będzie jak nowy.
Dyfer będzie spawał. No wiadomo, nie? Tu się psiknie, tam się psiknie.
Te tuleje są do wymiany wszystkie, bo są niestety <clears throat> rozwalone. Dobra, ja tu jeszcze to wszystko porozkręcam. Zdjąć, żeby zamontować drugie zaciski, żeby wszystko ładnie było. Będzie trzeba tu jakoś
On to dobrze robi ogólnie, czy nie? Jest jakby taka szansa, że rząd se trochę jaja robi, ale tak ogólnie to tam jeszcze nic nie jest zjebane? No nie pisz XD, no kurwa, proszę cię. No kurwa, no. No ja się nie znam i mam kurwa marzenia. Chuj, stary, się znam tyle co on. <laughs> O.
przeprowadzić. No chyba tędy przeprowadzimy. Cyk, cyk.
<laughs> Jak to pójdzie, to graj w lotto, to kurwa, chyba muszę zacząć.
Prosto, prosto, prosto. I gdzieś tu wejdziemy z powrotem. Więc na dzisiaj to wszystko tak wygląda. Ile mi zeszło? Nie wiem, 4 godziny mi to dzisiaj zeszło ze wszystkim. Więcej bajzru niż nie wiadomo czego.
<laughs>
Części będzie trzeba to wszystko wyczyścić. Powiedzieć, gdzie tu były te... Au.
Pomyć przecież. Zostaw.
No nic, no kurwa, miałem marzenia kiedyś. Widzowie, chciałem dobrze.